You sing la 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 la.
Cześć, witam Was serdecznie w tej nietypowej jakże dla mnie odsłonie. Jestem tutaj tylko na chwilę w takiej odsłonie, zaraz będę bez makijażu. A po to tutaj jestem, żeby powiedzieć Wam i zaprosić Was na test trzech masek japońskich. Mam maskę 3D, dziwne urządzenie do czyszczenia twarzy i maskę wygładzającą i głęboko nawilżającą. No i ja tutaj sobie taki zbiorczy film właśnie robić będę. Pierwsza, druga, trzecia, każda w inny dzień, 2 dni, 3 dni odstępu. Wszystko dla Was złożę razem i mam nadzieję, że będzie to pożyteczne, ciekawe i będzie Wam się przyjemnie oglądało. Zapraszam. Okej, jestem już gotowa do testów i zacznę od produktu najłatwiejszego do rozszyfrowania, dlatego że na tym produkcie jest najwięcej informacji po angielsku, więc najprościej było mi dojść do tego, o co w tym chodzi i co tutaj się będzie działo. Mamy przemiłego kotka z żelazkiem. Tak, a to są Love Lines Care Patch, czyli płatki, które nakładamy na te zmarszczki, które powstają nam od śmiechu, czyli właśnie tutaj wokół ust. Ja nie mam jakichś dużych, ale jakby się przyjrzeć, to coś tam jest. Zaraz przyjrzymy się jeszcze bliżej. Ale wytłumaczę Wam najpierw, o co chodzi. Z przodu mamy oczywiście informację, że produkt działa przeciwzmarszczkowo, plus jest głębokie nawilżenie daje. Z tyłu mamy instrukcję, że bardzo silnie poprawiają elastyczność i nawilżają właśnie te linie, które powstają od śmiechu, zmarszczki. Ten żel, który rzekomo ma się topić pod wpływem temperatury skóry, już się boję, zawiera, i teraz tutaj było dla mnie słowo zagadka po angielsku, nie znałam tego słowa, ale je rozszyfrowałam dla Was, zawiera spicule. Kto z Was wie, co to jest spicule, tak bez zaglądania nigdzie? Ja nie miałam pojęcia, ale człowiek uczy się przez całe życie, prawda? Nawet z kosmetyków. I to jest, moi drodzy, nadrzecznik stawowy i to jest sprawdzony środek medycyny naturalnej na siniaki, stłuczenia, trądzik, zmiany pigmentacyjne i przebarwienia pozapalne. To jest gatunek gąbek słodkowodnych, tutaj dzisiaj będzie taki wykład naukowy, występujących w środowisku wodnym na przedmiotach, korzenie, kamienie, w wolno płynących rzekach. Jego szkielet stanowią igły krzemionkowe spojone organiczną substancją. I stąd właśnie tu są te igły, możecie zobaczyć, na pewno to wszystko widać, więc jakby wszystko składa się w jedną całość. Aha, jeszcze mieliśmy się przyjrzeć moim zmarszczkom. Czy tu jakieś są, moi drodzy? No coś tutaj widać, szczególnie tu i tu. No ale zobacz, są minimalne, niewielkie. Ale zobaczymy tym bardziej właśnie, czy to jakiś efekt przyniesie. Jak to wygląda, jak to pachnie. Dziwnie, ale nie jest źle. W sensie tak ziołowo, do wytrzymania. Tak to wygląda. I to tutaj, z tej strony, to jest wycięcie na nos, więc otwieramy to. Czy tu trzeba nożyczki? Nie. Wychodzi samo. Trzeba ściągnąć tę folię. Ja już przeczytałam instrukcję obsługi. Z obu stron tutaj jest folia.
Więc ściągamy i przykładamy tym, ojej, ojej, tym wycięciem do nosa. Tak to się prezentuje, nie wygląda to źle, no bo jest przezroczysty. Jedno siedzi, nawet się trzyma, nawet mogę mówić, więc drugie. Hop, drugie jest. Założona maska. 35 minut minęło, czyli jesteśmy bliżej tej końcowej granicy, którą zaleca producent. Nic nie bolało, <laughs> nic nie szczypało, absolutnie się nie można było z tym uśmiechać, bo to się odkleja. Ale bardzo wygodnie się to trzymało, bo się mocno trzyma. Tylko wyraz twarzy, nad wyraz poważny. A tak poważnie, no tak, właśnie tak było. <laughs> Więc może od tego już, że się nie uśmiechałam przez 40 prawie minut, zmniejszą mi się zmarszczki. No nie wiem, zobaczmy, odklejmy to. Szczerze, jestem jakoś sceptycznie nastawiona. No i proszę bardzo, taki spektakularny efekt. Absolutnie tego się nie spodziewałam. Uśmiechnę się i już wszystko <laughs> jest tak, jak było. No, nic tu nie widać, poza tym, że skóra jest taka przyjemna i nawilżona i taka sprężysta. Bo ja nie widzę jakiejś kolosalnej, znacznej różnicy. Przyjemnie się to trzymało, było takie chłodzące i tak jak mówię, skóra jest całkiem fajna, sprężysta i napięta. Ale no tutaj bym sobie nałożyła maseczkę nawilżającą. Tak się cały czas dotykam, sprawdzam, czy aby na pewno nic się tam nie wydarzyło. No ale chyba niestety nie, chyba nic się nie wydarzyło. Przechodzimy do następnego produktu, bo jak się okazało w wyniku głębokich analiz, które trwały długo, zaraz Wam o tym opowiem, okazało się, że nie jest to maska, a jest to produkt do oczyszczania twarzy. Bardzo ciężko było mi zidentyfikować, co to tak właściwie jest, bo wszędzie jest napisane po japońsku. Naprawdę bardzo ciężko znaleźć coś, co jest po angielsku. Tutaj z tyłu tylko są małe literki Made in Japan i jest podana firma BCL, więc to troszeczkę mi pomogło, no ale niezbyt wiele, bo szukałam, szukałam, szukałam i nic nie było. Co się okazało, co mi pomogło, co mnie w zasadzie uratowało, bo na pewno nie tył tego, to była informacja, którą zobaczyłam właśnie po otwarciu tego mydełka, po wyciągnięciu go, czyli ta firma, która jest tutaj wypisana. Nie mogę tego trzymać w rękach, dlatego że bardzo szybko się to topi, ale zaraz do tego przejdziemy. Póki co pokażę Wam właśnie, jaka była zawartość tego zestawu. Oczywiście pudełko z instrukcją, której w ogóle nie rozumiem. Następnie takie mydełko w takim plastikowym pojemniczku tutaj otwieranym. Mydełko o takim mocnym, specyficznym zapachu. Powiedziałabym, że pachnie może troszeczkę kamforą. I siatka. Ta siatka była mi totalnie nieznana i nie wiedziałam, o co chodzi, ale już wszystko wiem. Więc należy zacząć od tego, jak to się właściwie nazywa. Więc to jest Tsururi, o ile dobrze to wymawiam, czyli nazwa tej firmy. Blackhead Removal Face Bar Soap with Net, czyli mydełko usuwające Wągry, blackhead to wągry, wągry z siatką. Jest siatka, jest mydło, jest czarne. Czy usuwa wągry? Zaraz się okaże. I co to mydło ma robić? Poza usuwaniem wągrów. I co ta siatka ma robić przede wszystkim. Tak więc przy tym mydełku mamy usunąć sobie wszystkie wągry, które mamy na twarzy. Czy to zadziała? Zobaczymy. Ale mamy działać pianą. To piana ma być tutaj składnikiem aktywnym, czyli nie pocieramy mydełkiem po twarzy, nie dotykamy go do twarzy, tylko nakładamy na twarz na chwilę pianę. A ta siatka to jest bardzo, bardzo popularne w Azji narzędzie. U nas w Polsce nie widziałam, żeby ktoś tego używał, w sensie siatka jak siatka. Tylko że chodzi o to, że to jest bardzo popularne, dołączane do wielu kosmetyków. Można to kupić na AliExpress nawet osobno. I to jest po prostu spieniacz do mydła właśnie. Czyli jak potrzemy leciutko siatkę o mydełko, powinna nam się zrobić ogromna piana, albo jak włożymy mydełko do siatki, to zrobi nam się ogromna piana. No i właśnie, żeby była piana, dołączana jest siatka. Myślę, że tę pianę można by uzyskać bez siatki, no ale zobaczymy, czy to faktycznie tak fajnie spienia produkt. Przeniesiemy do łazienki się i sprawdzimy. Powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o tę pianę, to liczę na jakiś spektakularny efekt, no bo skoro jest specjalne narzędzie, które pomoże nam tę pianę uzyskać, to mam nadzieję, że to się wydarzy. Ups! No dobrze, mydełko jest już w siatce i poleję je troszeczkę ciepłą wodą. O wow, faktycznie, <laughs> zobaczcie, jaka ta piana wielka się robi przez tą siatkę. I praktycznie nalałam bardzo mały strumień wody i o wow! Tylko lekko ruszyłam, teraz bardzo, bardzo miętowo, intensywnie pachnie. Aż jestem zdziwiona, Jezus, co tej piany teraz za dużo. No dobra, nałożę ją na twarz w takim razie. Jak mam być szczera, to ja teraz sobie nie umiem poradzić z tą ilością tej piany. Zobaczcie, ile tego mi wyszło. I nie umiem tego ściągnąć z rąk, tak jest jej dużo. Tak to wygląda w tej chwili, wszędzie mi ta piana wchodzi. I nigdzie nie znalazłam informacji, ile to trzeba trzymać na buzi. Potrzymam kilka minut, aż ta piana troszeczkę zniknie i umyję resztę i zobaczymy, co się wydarzyło. Ale piana, powiem Wam, zrobiła na mnie wrażenie. No dobrze, mimo wszystko to mydło, więc za długo go na twarzy nie trzymałam, już zmyłam. I powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczona działaniem tej siatki. W sensie to było logiczne, że wkładając mydło do takiej siateczki drobnej, zrobi się jakaś piana, coś powstanie. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że to mydełko było bardzo, bardzo miękkie. Ale ta ilość piany, jaka powstała i w jakim tempie i z jaką ilością wody, totalnie mnie zszokowała. Tego było naprawdę dużo i jeżeli potrzebujecie jakiegoś spieniacza, to taka siatka faktycznie działa. Natomiast jeśli chodzi o działanie samego produktu, to nie widzę, żebym pozbyła się jakichś wągrów, ale wiadomo, użyłam tylko tego raz testowo, więc może przy dłuższym stosowaniu dam Wam znać, jak to się sprawdza. Niemniej jednak czuć, że twarz jest bardzo mocno oczyszczona, Ale daje takie lekkie uczucie ściągnięcia, jak to czasami po mydle właśnie bywa. I jest ta twarz taka lekko sucha i ja potrzebuję już jej nawilżyć, bo jest ściągnięta, ale czuć właśnie też z jednej strony, że jest ściągnięta, a z drugiej, że jest bardzo fajnie, silnie oczyszczona. I mi się ten produkt podoba. Wiecie co? Że bardzo chętnie będę go testować na dłuższą metę. Jakaś ta cera taka promienista mi się zrobiła, albo to już w mojej głowie wszystko, ale chyba go przetestuję na dłuższą metę i dam Wam znać, jak to się sprawdza, bo na razie wygląda to całkiem nieźle. Tylko że mówię, teraz potrzebuję jakiegoś mocnego nawilżacza. No i czas na ostatni produkt, czyli maskę 3D. Mam wrażenie, że to chyba najbardziej ekscytujący produkt, bo nigdy wcześniej nie używałam maski 3D. Zaraz zobaczymy, co to takiego. Maska jest z firmy Kanebo i nie było ciężko ją wygooglować, no bo jest troszeczkę napisów po angielsku. Co prawda znowu wszystko, cała instrukcja, cały tył po japońsku. Czy to jest wyprodukowane w Japonii, czy gdzie? Uściślimy ten fakt. Tak, dokładnie, w Japonii. Jakież było moje zdziwienie i troszeczkę się zasmuciłam, bo myślałam, że to wszystko jest zestawem, czyli ten proszek idzie razem z tą maską 3D, że to jakoś się łączy i miesza. Okazuje się, że nie, to są dwa zupełnie inne, odrębne produkty, które w zasadzie można kupić pojedynczo. Opowiem Wam króciutko o tym właśnie Clear Powder, ale mnie dzisiaj zdecydowanie bardziej będzie interesowała maska. To tak naprawdę jest nowoczesny, enzymatyczny peeling zamknięty w kapsułkach, skutecznie oczyszcza, odblokowuje pory, reguluje wydzielanie sebum, złuszcza martwy naskórek, rozjaśnia, nawilża, wygładza, odświeża, zapobiega powstawaniu trądziku. Czyli po prostu mamy tutaj w takiej małej kapsułce zamknięty peeling. Z tego co widziałam, po prostu łączy się go z wodą i peelinguje twarz. Dzisiaj stwierdziłam, że nie będę tego testować, nie mam ochoty na peeling, ale wygląda to słodziutko i myślę, że jest genialną opcją podróżną, bo to jest takie malutkie, wrzucić to do bagażu, no ale myślę, że ta maska 3D jest zdecydowanie bardziej ekscytująca. To są maski w postaci wysokiej jakości tkanin, intensywnie nawilżonych serum japońskiej firmy Kanebo. Maski dogłębnie i długotrwale nawilżą skórę, pomagają zatrzymać wodę w jej powierzchniowych warstwach, doskonale pielęgnują skórę i opóźniają procesy jej starzenia. Przynoszą natychmiastowe ukojenie odwodnionej skórze, poprawiają kondycję skóry i pozwalają na dłużej zachować piękny, młody wygląd. Skóra świeża, zdrowa, niesamowicie miękka, jędrna i pełna blasku. Mam nadzieję, że właśnie tak to będzie. Jeśli się strasznie źle czuję, pewnie to też możecie zobaczyć, że taka słabsza jestem. Więc mam nadzieję, że ta moja skóra chociaż dostanie zastrzyk nawilżenia. Tu też znowu mamy mleczko pszczele, ekstrakt z rzeżuchy, kwas hialuronowy, sfermentowane mleko sojowe.
Wyciąg ze sfermentowanej gruszki. O co chodzi? Dlaczego wszystko jest sfermentowane? Wygodne w użycie, nie wymagają zmywania. Produkt bezzapachowy, uff, już się bałam. I bezbarwny. Sposób użycia. Na oczyszczoną skórę twarzy nałożyć maskę na 5-10 minut. Pozostałość zmasować, stosować 2-3 razy w tygodniu. Powiem Wam szczerze, że 5-10 minut to bardzo niewiele. Maski trzyma się? Nie, no może faktycznie 15 minut. No dobra, ale zobaczmy, co to jest to 3D i jak to zadziała. Nie powiedziałabym, że jest bezzapachowe, bo dla mnie ma silny alkoholowy zapach, ale ja, jak mówię, dzisiaj się nie czuję za dobrze, głowa mnie strasznie boli, więc może dlatego jestem też tak wyczulona na zapachy. No i nic. I o co chodzi w 3D? Dawać mi to, dawać, dawać, dawać. Więc zasadniczo 3D wygląda, moi drodzy, w ten sposób. Czyli, że jest inaczej zszyta i ma trochę wypukły nos i trochę bardziej jest wypukła. Ale śmiechowe. No zobaczcie, przecież to wygląda absolutnie genialnie. Ja wyglądam przepięknie, mogłabym tak w każdym odcinku przed wami występować. Tak mi się podoba, że aż się podekscytowałam, aż troszkę siły mi się uzbierało. No nic, no na pewno wygodniej się to zakładało, wygodniej się z tym rusza i mówi i można chyba z tym chodzić i robić rzeczy. Nienawidzę masek w płachcie, dlatego że one wszystkie zjeżdżają, a ta maska 3D, ona się tak przyczepiła do tej twarzy, prawdopodobnie przez tą swoją formę tutaj zszycia, że ja mogę się schylić, ruszać i ona, popatrzcie, nie zsuwa się, nie spada. Cudo. Wracam za 10 minut. 10 minut minęło i bez dwóch zdań moje pierwsze spostrzeżenie jest takie, że ta maska jest o wiele, wiele wygodniejsza w noszeniu, bo można w niej robić rzeczy, a nie jest się tak bardzo uwięzionym. No i powiem Wam, że efekt jest całkiem fajny, bo skóra od razu widać, mam wrażenie, że jest taka bardzo promienista. No i oczywiście sprężysta i nawilżona. Całkiem fajne wrażenie odnoszę. Oczywiście wiadomo, jestem świeżo po masce, więc troszkę by było dziwne, żeby było inaczej, ale nie wszystkie, mam wrażenie, maseczki dają takie wrażenie rozpromienionej skóry. I mam wrażenie, że właśnie jest taka mięciutka i przyjemna. Także maska 3D jak najbardziej na tak. Słuchajcie, naprawdę jestem pozytywnie zaskoczona raz jej działaniem i to, jak pięknie buzia wygląda, a dwa samą formą 3D. Koniecznie dajcie mi znać, czy znacie jakieś maski 3D. Właśnie dostępne takie bardziej na polskim rynku, bo no ciężko takie z Japonii mieć, ściągać. Chociaż może jakieś online. No i szybciutkie podsumowanie, bo wiem, że ten filmik już długo trwa. Niestety ten produkt moim zdaniem nie zrobił nic i średnio przypadł mi do gustu, chociaż idea śmieszna. No i nauczyliśmy się nowego słówka po angielsku. Ten produkt byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, jak mocno oczyścił moją twarz i jak siatka spieniła to wszystko. Także ja na pewno będę jeszcze tego używać, dam Wam znać, jak to się sprawdza na dłuższą metę, bo miałam taką gładką, oczyszczoną skórę i to było całkiem fajne. No i to też bardzo fajne nawilżenie. Myślę, że ta maseczka, wszystkie je wykorzystam i sprawdzę sobie też peeling. No i tak jak mówię, chyba na dłużej zostanę przy formie 3D.
Tyle, mam nadzieję, że taki składany test, ja w każdej innej odsłonie, ale pokazałam Wam wszystko, Wam się podobało, dajcie koniecznie znać, dajcie znać, czy próbowaliście właśnie jakichś takich japońskich wynalazków, a ja pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia za niedługo.